Siemka ziomki, pewnie większość nie spodziewała się takiego filmu na kanale tym właśnie, który widzicie, czyli M K Kolekcjoner. Był to mój dawny kanał, jak widzicie, filmy rok czasu temu. Tutaj dużo wyświetleń, jedenaście tysięcy na tym kanale, sto czterdzieści dwa suby. No, dawny kanał, jak widzicie, dwa tysiące szesnasty rok, dołączenie. Właśnie ten film pojawi się jeszcze na tym kanale M K Kolekcjoner, ale o co chodzi? Tak, no to macie tutaj mój nowy film na kanale innym. E, tutaj właśnie. To jest właśnie mój nowy kanał Kibic O R P tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery. Później dostaniecie linka pod filmem na, właśnie na kanale M K Kolekcjoner. Właśnie kto chce, to może sobie przejść na ten kanał i zobaczyć filmy. Jest vlog. Właśnie na tym kanale postaram się częściej filmy, no bo na pewno na tym M K Kolekcjoner już filmów nie będzie. No więc właśnie tak widzicie. No i to w sumie tyle z tego filmu informacyjnego. No i zapraszam na kanał Kibic O R P tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery. Link macie w opisie. Trzymajcie się, na razie, cześć.